Szanowni Państwo, widzowie, subskrybenci i tak dalej, i tak dalej. Żubrówka to jest poświęcenie, to jest najważniejsze. To są rzeczy wpisane w żywot Brajanka. Codziennie degustuję, aby ratować wasz żołądek, wątrobę. I za to bardzo sobie dziękuję. Nie tak dawno miałem zaszczyt wyzerować całą flaszkę żubrówki. I ludzie potem mówili, że nie ma wątroby bardziej ofiarnej, bardziej wytrzymałej i bardziej zdeterminowanej, aby pić, niż moja. To mówili naoczni świadkowie, kiedy widzieli, jak popijałem żubrówkę tym barkiem. Oni będą to wspominać do końca życia. Dlatego ja będę pomagać wam gasić wasze pragnienie. Szanowni widzowie, właśnie tego wam życzę, żebyście zawsze mieli mocną i zdrową wątrobę, żebyście byli z niej dumni, żebyście mieli wiarę i przekonanie w waszą głowę i żołądek. Na sam koniec mojego przemówienia życzę wam, abyście mieli siłę. Siłę pokazywać, jak ważna jest sprawna wątroba. Bardzo wam dziękuję. Ja pierdolę, ale pogłos mi się nagrał. Wybaczcie za to.